Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział osiem. Budowanie społeczności i interakcja z słuchaczami. ósmego lutego narzędzia do interakcji z słuchaczami. Zagadnienia. osiem kropka dwa kropka jeden Media społecznościowe. osiem kropka dwa kropka dwa Platformy do transmisji na żywo. osiem kropka dwa kropka trzy Platformy do tworzenia społeczności i forów dyskusyjnych. osiem kropka dwa kropka cztery Narzędzia do ankiet i quizów. osiem kropka dwa kropka pięć Narzędzia do zarządzania e-mailami. osiem kropka dwa kropka sześć Narzędzia do tworzenia treści multimedialnych. osiem kropka dwa kropka siedem Narzędzia do zbierania opinii i feedbacku. osiem kropka dwa kropka osiem Narzędzia do zarządzania projektami. osiem kropka dwa kropka dziewięć Podsumowanie. Media społecznościowe to jedno z najpotężniejszych narzędzi do komunikacji i interakcji z słuchaczami. Facebook. Grupy Facebook, tworzenie dedykowanych grup, gdzie słuchacze mogą dyskutować o odcinkach, zadawać pytania i dzielić się swoimi przemyśleniami. Strony Facebook, oficjalna strona podcastu, gdzie można publikować aktualizacje, promować nowe odcinki i prowadzić interakcje z fanami poprzez komentarze i wiadomości. Instagram. Stories, krótkie, efemeryczne treści, które pozwalają na bezpośrednią interakcję poprzez ankiety, pytania i quizy. Posty, regularne publikowanie zdjęć i filmów związanych z podcastem. I G T V, dłuższe formy wideo, które mogą zawierać na przykład kulisy nagrywania odcinków. Twitter. Tweety, krótkie aktualizacje i wiadomości, które mogą angażować słuchaczy w czasie rzeczywistym. Hashtagi, używanie specyficznych hashtagów do organizowania dyskusji. LinkedIn. Idealne dla podcastów o tematyce profesjonalnej i biznesowej. Publikowanie artykułów, aktualizacji i angażowanie słuchaczy w dyskusje. Transmisje na żywo pozwalają na bezpośrednią interakcję ze słuchaczami w czasie rzeczywistym. YouTube Live. Możliwość prowadzenia transmisji na żywo, odpowiadania na pytania słuchaczy w czasie rzeczywistym. Zapisywanie transmisji, aby później mogły być obejrzane przez osoby, które nie mogły uczestniczyć na żywo. Facebook Live. Bezpośrednie transmisje na stronie podcastu lub w grupach Facebook. Interakcja przez komentarze w czasie rzeczywistym. Instagram Live. Transmisje na żywo, które pozwalają na bezpośrednią komunikację z obserwatorami. Opcja zapraszania innych użytkowników do wspólnego nadawania na żywo. Fora i platformy do tworzenia społeczności online pozwalają na bardziej zorganizowaną interakcję. Reddit. Tworzenie własnych subredditów, gdzie słuchacze mogą dzielić się opiniami i zadawać pytania. Organizowanie A M A, Ask Me Anything, sesji, gdzie twórcy podcastu odpowiadają na pytania społeczności. Discord. Tworzenie serwerów, gdzie słuchacze mogą uczestniczyć w różnych kanałach tematycznych. Opcja czatu głosowego i tekstowego. Slack. Platforma do komunikacji, gdzie można tworzyć kanały tematyczne i prowadzić dyskusje. Używana głównie w kontekście biznesowym i profesjonalnym.
Ankiety i quizy są świetnym sposobem na angażowanie słuchaczy i zbieranie informacji zwrotnej. Google Forms. Proste narzędzie do tworzenia ankiet i formularzy. Możliwość zbierania odpowiedzi i analizowania wyników. SurveyMonkey. Zaawansowane narzędzie do tworzenia profesjonalnych ankiet. Opcje analizy danych i generowania raportów. Typeform. Interaktywne ankiety z przyjaznym dla użytkownika interfejsem. Opcje personalizacji i zbierania danych w atrakcyjny sposób. E-maile to skuteczny sposób na utrzymywanie regularnej komunikacji z słuchaczami. MailChimp. Popularna platforma do tworzenia i wysyłania newsletterów. Narzędzia analityczne do śledzenia skuteczności kampanii e-mailowych. ConvertKit. Platforma skoncentrowana na twórcach treści. Opcje segmentacji list mailingowych i automatyzacji e-maili. Aweber. Narzędzie do e-mail marketingu z opcjami automatyzacji i analiz. Treści multimedialne mogą zwiększyć zaangażowanie słuchaczy i przyciągnąć nowych odbiorców. Canva. Narzędzie do tworzenia grafik, infografik, postów na social media. Intuicyjny interfejs i bogata baza szablonów. Adobe Spark. Narzędzie do tworzenia grafik, filmów i stron internetowych. Łatwe w użyciu z możliwością personalizacji treści. Hootsuite. Platforma do zarządzania mediami społecznościowymi. Możliwość planowania postów, monitorowania zaangażowania i analizowania wyników. Zbieranie opinii i feedbacku od słuchaczy jest kluczowe dla ciągłego doskonalenia podcastu. Hotjar. Narzędzie do zbierania opinii i analizowania zachowań użytkowników na stronie internetowej. Ankiety, mapy cieplne i nagrania sesji użytkowników. User Voice. Platforma do zbierania i analizowania opinii użytkowników. Opcje głosowania na pomysły i sugestie. Wallaroo. Narzędzie do zbierania opinii bezpośrednio na stronie internetowej. Krótkie ankiety i formularze feedbacku. Zarządzanie projektem podcastu, w tym planowanie odcinków i koordynacja działań, wymaga odpowiednich narzędzi. Trello. Narzędzie do zarządzania projektami z tablicami, kartami i listami. Ułatwia organizację pracy zespołu i śledzenie postępów. Asana. Platforma do zarządzania projektami z opcjami śledzenia zadań, terminów i współpracy zespołowej. Integrację z innymi narzędziami i możliwość personalizacji przepływów pracy. Notion. Wszechstronne narzędzie do zarządzania projektami, notatek, baz danych i kalendarzy. Możliwość tworzenia złożonych struktur organizacyjnych i współpracy zespołowej. Podsumowując, wykorzystanie odpowiednich narzędzi do interakcji z słuchaczami może znacząco zwiększyć zaangażowanie i lojalność społeczności wokół Twojego podcastu. Wybór narzędzi zależy od specyfiki Twojej audycji oraz preferencji Twoich słuchaczy, jednak kluczem jest aktywna i regularna komunikacja. Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział osiem. Budowanie społeczności i interakcja z słuchaczami. ósmego lutego narzędzia do interakcji z słuchaczami.